Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z This War of Mine. Ostatnio byliśmy w nowej miejscówce, gdzie Marco przyniósł sporo rzeczy, aczkolwiek trafił pod ostrzał snajpera. I w tym momencie jest ciężko ranny i mamy jeden bandaż. I to jest niedobrze, kochani. Niemniej jednak mamy... Chodź tu. Bardzo głodny. Dobra, wiesz co, zjedz se. Żony. Chodź, Marin. Jesteś też bardzo głodny. Smutny i zmęczony. Czemu jesteś smutny, powiedz? Co się stało? Nocy nachodzą na rabusie. Nie mamy wody. Chyba. Dobra, śmiało. Czemu wszyscy smutni? Marko nie przeżyje, jeśli nie opatrzymy mu rany. Potrzebujemy opatrunków. No ja wiem właśnie. Mamy za to żarcie. Eee... No nic mi to nie da. W sensie... Nic mi nie da, gdybym ja na przykład poszedł tam, no bo to jest... Tam nie ma do kogo strzelać tak naprawdę. Też miałem zobaczyć. A, gitarę miałem zrobić. Gitarę ty. Zrobić. Miałem piłę zrobić. Dobra, zrób, zróbmy piłę. Głodny, ale to... To niestety... Granie na gitarze pozwala... Właśnie, desek potrzebowałem. Granie na gitarze pozwala zmniejszyć poziom smutku, że tak powiem. Głodny, smutny. O tam nóż. Zmęczony, ktoś czeka pod drzwiami. Mam nadzieję, że... Jańska milicja. Tego nie widziałem. Co tam się dzieje? Aha, to ci od tego. Od tych rabunków, nie? Tego, co tam poszliśmy wcześniej, ten zrzut był. Mieszkańcy kilka dni temu ktoś z tej dzielnicy ukradł zapasy z zasobnika. Ono niezwykle ważne. Wyznaczyliśmy nagrodę. Mogę wam dać to, to, to i to. Nie, sorry. Czy możecie potwierdzić nasze przypuszczenie? Nie, mamy żarcie, mamy kawę i mamy faję. Nie, nie, potwierdzamy. Jesteś pewny, że to nie on? Jestem pewny. Nara.
Możesz mi odświeżyć. Możesz se odświeżyć oddech. Jedynie. E, czyli nie stać nas na gitarę. No co tu się dzieje? No nie. Ile mam do ciebie gadać? Razy tym samym. Aha, tu się robi, dobra, woda się robi. szesnaście stopni jest. Cztery wody. Dwa posiłki. No to w sumie dam radę chyba. Muszę opatrunki, kurde, zdobyć. Gdzie? Gdzie można zdobyć opatrunki? Na pewno w szpitalu. Można wysłać Marka do szpitala, jeżeli się odblokuje teraz. Mógłby być ciężko ranny. Potem będzie lekko ranny, tak? Tak, potem będzie lekko ranny. Powinien co sobie, jeżeli go, że tak powiem, prześpimy, to być może wyzdrowieje. Samodzielnie. W międzyczasie trzeba zrobić jednak posiłek. Głodny. Bardzo głodny. Mój miły Aldararze. Zaraz przyjdziesz tu. Zjesz. Jesteś zmęczony dodatkowo. To spoko, zaraz damy radę. E, aha, właśnie chciałem zobaczyć, czy piecyk mogę już postawić. Albo się zabarykadować przynajmniej. Nie, nie mogę nic zrobić. Rzeczy. Mamy dwa shotguny, z tego co kojarzę. Sporo naboi. Do przehandlowania to. <clears throat> Mamy wodę w ogóle? Nie, druga woda się robi dopiero. Eee, to nic. Ten mikser muszę zrobić. No dobra, zróbmy ten mikser. On tylko potrzebuje ten. Właśnie tych części elektronicznych i tak czy inaczej, żeby zrobić, ulepszyć tamten warsztat, tak czy inaczej będę musiał wydać. A żeby nie tracić czasu, Dobra, ty widać, wyspałeś elegancko. Zobaczmy. W tym momencie plac budowy, dom publiczny, magazyn, szpital miejski. Ciężko ranny opatrzony. No właśnie. On nie może być opatrzony, żeby poszedł do szpitala. I w tym momencie jest słabo. Znaczy mógłbym pójść do szpitala, próbować okraść szpital z opatrunków czegoś, ale to nie jest dobry pomysł. Czy my mamy? Mamy. Dobra. To nic. Śpi, czuwaj, idę. Idziemy z powrotem do... Gdzie byliśmy? Czarnego domku? Nie, do starówki. <clears throat> Jedzenie niewiele, materiały bardzo dużo, leki dużo. Dobra. Eee, nie ma co się zastanawiać. Trzeba zrobić to, wziąć to i pójść do zapasu. Biorę łombo, to nie wiadomo co tam będzie w środku, nie? Ten snajperzyna przeklęty. Tu musimy się dostać. Mam nadzieję, że tutaj jak będziemy, to nie będzie strzelał. To chyba prze ten, wisi przez tego, przez barierkę, tak mi się wydaje. Nie wiem jak tam dotrzeć. No tędy, tu. To jest napisane? Że resztki posiłki sugerują, że ktoś tu nadal mieszka. To masakra. Dobra, ja przynajmniej nie ten. <clears throat> Znaczy przynajmniej to nie wydziela takiego hałasu. W razie czego sobie tutaj otworzymy drzwi. Żeby dwa razy nie chodzić. Biorę wszystko. A. Nadal mieszka. No tu mieszka ten nasz koleżka. Wydaje mi się, że tu. To zabieramy. Fajnie. Fajnie. Albo mieszkał po prostu. Wiecie, zjadł wczoraj, nie wiem, posiłek i snajper go zastrzelił. Może faktycznie. Sniper ahead. O kurde. Robercie, braciszku, gdy będziesz czytać te słowa, nas już tu nie będzie. Wiem, że ten dom wiele, wiele dla ciebie znaczy, ale nie jesteśmy w stanie dłużej tego znosić. Snajperzy, bandyci, a teraz jeszcze ten wybuch. Nie przekonam cię, żebyś odszedł. Musisz jednak zrozumieć, że muszę chronić moją córeczkę. W pudle pod kuchennym zlewem zostawiam ci zapasy. Poza, poza tym pod schodami znajdziesz też dokumenty. Fajnie, Nadia. Pod zlewem, tu.
Tak nie spojrzę, co tam za zapasy są. Co to jest? Wydany przez miejscowe dowództwo dokument zapewniający bezpieczne przejście Robertowi Żgajewowi. Kurde, materiały. Co to znaczy? Pierwsze widzę. Mamy bandaż przede wszystkim. To spada. Bierzemy to na pewno. Elegancko. sześć wody, siedem cukru. Robimy to. Będziemy musieli chyba wziąć jakieś materiały. Dobra, spróbujmy się przekopać tu. I jakoś spróbować ewentualnie wejść. Pytanie, co to jest? Prawdopodobnie trzeba będzie tutaj się ukryć, poczekać na strzał i wbiec do środka. Łazi. Tu może otworzyć drzwi? Bo tu nie byłem na pewno. O kurde. O. Praca. Ciekawe, co to za dokumenty. Dobrze, że nie robię takiego tego hałasu dużego. Hmm. Dokument. Ale może być cenny dla kogoś, kto zna wprawnego fałszerza, czyli pewnie jakaś taka możliwość sprzedania tego. Dobra, uwaga. Noż w tupę rąpany. Ale bandaż. Pięknie. Eee... Kurde. To na pewno. Zastanawiam się, czy po prostu nie wziąć tego. Później może się to przydać do produkcji naboi. Produkcji... No. Do produkcji leków oczywiście. Uuu, tu jest sporo. No nic, kurde. Żarcie bardzo przydatne. Woda jak najbardziej. Cukier być może.
Mamy dwa. Jeden dla mnie, jeden dla Marka. Żarcie jest. To się przyda. Sporo tego. Wiecie co? Zostawię to. Weźmiemy łuski. Ponieważ tak dużo tych łusek aż nie znajdę. Nie wiem, zobaczył, kto tam kurde jest na dole. Co ty mówisz? Do mnie takie rzeczy. A to ten, ten! Ten popieprzony. Nie no, jestem ranny. No dobra, nara. O kurde! Mam nadzieję, że się kurde lepiej czuję, Marko. I że nas nie... O masakra. Mam nadzieję, że nas nie za... Kradzione przedmioty. Pięć. Nikt nie jest ranny. Trzy żarcia nam zabrali. W tym momencie nie mamy nic. Znaczy nie, mamy jeden ten, ale nie... Ja. Dobra. Jak tam, Marko? Ranny. No nie, dawaj, dawaj. Chodź tu. Jak będziesz lekko ranny, to będzie spoko. Głodny, zmęczony, głodny, zmęczony. Głodny, ranny, ale nie zmęczony. Dobra, czy mamy filtr jeszcze? Jak mówiłem, kurde, nie jest łatwo wcale. Nie mamy filtru. Dawaj, chodź. Marko, czekaj, czekaj. No gdzie ty idziesz, durniu? Pieprzony. Opatrzony. Spoko. Oni mnie wkurzają. Gdzieś tam włażą po prostu. W jakichś dziwnych miejscach. Dobra. E, powinienem mieć, nie, osiem wody mam. Kurde. Trzeba będzie warzywa wstawić. Ten. Pójdziesz na misję, Marko, już. Wiesz? Na misję w celu zdobycia zapasów. Mamy, kurde, ten, konserwy. Tu się jeszcze łapią. Będziemy mieć prawdopodobnie... Jeszcze, kurde, to potrzeba desek. No tak, no teraz desek nie wziąłem. Dzięki. Połóż się, połóż.
Łóżka nie zrobię, nie? Prawdopodobnie będę musiał zrobić trzecie łóżko. Z tego względu, że jest wzrost przestępczości. Dwie osoby przynajmniej będą musiały być na warcie. I wszyscy prawdopodobnie będą musieli spać. No bo jedna osoba jest zmęczona, bo, bo łazi po domach i kradnie, czyli zbiera. A dwie osoby przecież ten w tym czasie no czuwają, nie? Przynajmniej jest ciepło. Ja chcę poczekać. Ile mamy tych? dwadzieścia cztery. Ja mogę coś tu zrobić. Łopatę będę zrobić. Anton się nazywał właśnie, tak przypomniałem sobie. Tamten kurde dziadek, co pukał do nas. Tak się zastanawiałem, czy to był dobry pomysł, żeby go odprawiać. On był kurde, wiecie, no, słaby. O to chodzi, ale teraz tak sobie pomyślałem, że czy jedna osoba na przykład do yy, stróżowania w nocy byłaby przydatna. On snajper tam był, no. Czekamy na tą wodę jeszcze. Ewentualnie bimber. To mamy te dokumenty. Ciekawe, ile by kosztowały. Proch trzeba by zrobić. Przynajmniej mamy dwa T. czternaście naboi. No, tych naboi będziemy potrzebować. Jak widzicie, jest jedenasty dzień. I już po prostu wzrost przestępczości, będzie masakra. Nie mam filtra? Jesteś zmęczony, tak? Tak. <clears throat> Przeciw brzuchu, ja rozumiem. Prawda. Ale musisz, kurde, wstawić wodę. Bo musimy szybko zasadzić ten roślinkę. dwanaście wody, no. Dobrze, wodę znalazłem w ogóle w tym, nie?
Odpoczynku. Ja wiem, że jesteś zmęczony. Dobra, koniec dnia. To się za- zaczęło robić, spoko. Marko, głodny, ranny. A jesteś opatrzony. Zrobimy chyba tak. Zastanawiam się, czy do zacisznego domku nie pójść. Hmm, to jest też rudera. Użyteczne przedmioty, materiały, bardzo dużo, części dużo. Właśnie tych materiałów. Chyba pójdziemy do rudery, tam będzie w miarę bezpiecznie chyba. I ewentualnie zobaczymy, co tam będzie się działo. No bo w tym domku, co byliśmy przed chwilą, w tej starówce. A, tu jest ten gość, który jest po prostu bezdomny. Można mu przynieść żarcie. Dobra, te materiały też potrzebujemy. No ja wiem, że ty jesteś, kurde, ranny, ale nic cię już nie powinno spotkać złego. Mój kolego. Zobaczmy. Jakieś inne części. Przede wszystkim elektroniczne. O, tych mamy sporo, desek mamy sporo. A deski są potrzebne też do... Patrzę, czy pełne staki są. Deski są potrzebne i do gitary, i do zabarykadowania się wreszcie. Dobra. Cukier. Cukru chyba nie potrzebuję. Potrzebuję deski na pewno i tych materiałów sporo. Dobra. Szukajmy gdzie indziej. Zabarykadowane. Wydaje mi się, że na górę można było wejść i przejść z drugiej strony. Gościowi jak się da żarcie, z tego co pamiętam, na przykład mu puchę przyniesie, to tego będę potrzebował. Jak się mu puchę przyniesie, to on potem pokazuje chyba, gdzie alkohol schował, czy coś takiego. Czy zakratowane. Ale wydaje mi się, że można przejść to z drugiej strony. Zobaczymy. Dechy, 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 to wszystko. Najdroższa schroniłem się pośród bezdomnych, bla bla bla. No i tu jest ten koleś. Woda. Sporo rzeczy tu jest. Metafora, no, obrazowa. Witam cię serdecznie. Mogę ci pomóc następnym razem, jak tu przyjdę.
Hełm. Hełm do naprawy. Nabój. Tylko niestety jeden. Hmm. Hełm faja. To otworzymy już. Tam na górę chyba nie wejdę. Będę potrzebował piłę. Trzeba będzie zrobić piłę. Stary, nie mogę ci pomóc, no nie mam. Kolejny cukier. Sporo. Może tu coś będzie jeszcze? Nie. No robiliśmy. Dobra, no trzeba będzie tu przyjść jeszcze raz. Prawdopodobnie z piłą. Chociaż, kurde, nie wiem czy... Patrzę, czy brać łom następnym razem, dlatego tutaj idę. Patrzę, czy tu gdzieś za kratami będzie... No na przykład chyba nie. Dobra, spadamy. Trzeba po prostu wziąć piłę i tu przyjść jeszcze raz. Ale to już, kochani, w następnym odcinku, także dzięki za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa.